Chyba każdy z nas lubi w życiu sytuacje, które zaskakują nas, zwłaszcza pozytywnie. Takie sytuacje są bardzo rzadkie w pracy muzealnika, zwłaszcza pracującego i zajmującego się historią Podlasia, ponieważ żyjemy w przeświadczeniu, że te nasze dobra kulturowe w całości zostały utracone, bądź też prawie w całości w czasie II wojny światowej. Zniszczone dzieła sztuki, zniszczone majątki ziemskie, zniszczone miasta, grabież w czasie dwóch okupacji, najpierw sowieckiej, później niemieckiej. To wszystko spowodowało w nas myślenie, że prawie wszystko utraciliśmy.
Pierwsze bomby spadły na Białystok już 1 września 1939 roku, dając taki wyraźny sygnał białostoczanom, że oto zaczęła się wojna. I 14-15 września Niemcy podeszli już pod stolicę województwa, zajęli ją tak naprawdę po symbolicznych walkach. I też ta wymiana okupantów była dosyć szybka, ponieważ już 21-22 września doszło do symbolicznej wymiany warty. Sowieci wkroczyli do Białegostoku, Niemcy opuścili Białystok. No i tutaj kolekcje wszelkiego rodzaju, dobra materialne, czy malarstwo, czy numizmaty, inne dzieła sztuki były podmiotem zainteresowania administracji sowieckiej, władzy sowieckiej, która wiedziała, że one po prostu przedstawiają dużą wartość, więc zdecydowano się na ich rabunek, na ich odebranie dotychczasowym właścicielom. Bardzo często robiono to w sposób no, taki dramatyczny, o dramatycznym przebiegu z wykorzystaniem siły. I jedna i druga okupacja mijały pod znakiem walki o przetrwanie, walki o każdy kolejny dzień i o jakiś ciepły kąt, w którym można by było przetrwać zawieruchę wojenną.
Gdy w takim stanie rzeczy nagle natrafiłam na informację mówiącą o tym, że możliwe jest odnalezienie obrazów, które przeszło 80 lat są przechowywane w muzealnych magazynach. Obrazów, które w 1946 roku zostały wywiezione z Białegostoku do Krakowa. Zmienia się nasze postrzeganie, zaczyna się okres bardzo intensywnych badań.
Po 2 latach poszukiwań, po godzinach spędzonych w archiwach, po całych dniach spędzonych w muzeach i w ich magazynach, po wielu rozmowach z potomkami osób, które były związane z Muzeum Sztuk Pięknych w Białymstoku, tym muzeum, które było organizowane przez władze okupacyjne radzieckie w naszym mieście. Wróciliśmy do miejsc bardzo ważnych dla naszej historii. Wróciliśmy do Muzeum Państwowego w Grodnie, wróciliśmy do majątków ziemiaństwa, skąd zostały wywiezione obrazy. Powiększyło się nasze pojmowanie całego problemu, pojmowanie rozmiaru tych strat.
Naprzeciwko kościoła farnego w Białymstoku znajdowała się Miejska Biblioteka Publiczna. W czasie okupacji radzieckiej pełniła ona funkcję magazynu Muzeum Sztuk Pięknych. W momencie wkroczenia armii niemieckiej do Białegostoku w czerwcu 1941 roku placówka została zamknięta. W tym momencie rozpoczęła się akcja mająca na celu ratowanie cennych dzieł sztuki, której przewodniczyła m.in. Aniela Rybarczyk, nauczycielka tajnego nauczania, bibliotekarka i żołnierz Armii Krajowej. Wiadomym jest, że obrazy o dużych rozmiarach były chowane nad nawami kościoła farnego w Białymstoku. Część zabytków Aniela Rybarczyk przechowywała również w swoim prywatnym mieszkaniu, skąd najprawdopodobniej w 1942 roku odebrała je Wanda Kalwaryjska, studentka historii sztuki Uniwersytetu Jagiellońskiego. Na wieść o planach włączenia Białegostoku do Związku Radzieckiego Kalwaryjska miała udać się ponownie do Białegostoku po resztę pozostawionych dzieł. Jednakże z powodu choroby oraz konieczności wyjazdu do Szwajcarii w podróż udała się jej przyjaciółka, Krystyna Wanda Żymierska. Odebrała ona resztę przechowywanych dzieł, pozostawiając również pokwitowania na wypadek, gdyby odnaleźli się ich właściciele. Zgromadzone obiekty zostały przetransportowane koleją do Krakowa i zdeponowane na zamku na Wawelu.
Nie na wszystkie pytania znalazłyśmy odpowiedzi. Dalej nie wiemy, gdzie są tkaniny grodzieńskie, gdzie jest Biblia oprawiona w skórę. Nie wiemy też, co się stało z większością dzieł wpisanych na listę sporządzoną przez władze radzieckie w 1946 roku, na której umieszczono najcenniejsze według autorów dzieła. Podczas badań odkryliśmy wątek poboczny naszej historii, związany z biurkiem, które miało należeć do księcia Józefa Poniatowskiego. Zawdzięczamy tą historię hrabinie Kazimierze Borel-Plater, a także dyrektorowi ówczesnemu Wawelu, doktorowi Tadeuszowi Mańkowskiemu, dzięki którym to biurko razem z obrazami trafiło na Zamek Królewski.
Zależało mi, aby za pomocą rozmieszczenia dzieł w przestrzeni podkreślić te z nich, które są wyjątkowe pod względem estetyki, tak aby widz wchodzący na wystawę nie miał wątpliwości, w którym miejscu ma do czynienia z naprawdę wielką sztuką. Wiele dzieł, zanim zawisło na ścianach wystawy Milczące obrazy, musiało zostać poddanych zabiegom konserwatorskim. Po konserwacji często okazywało się, że naszym oczom ukazywały się zupełnie inne kolory. Również wiele ram zostało poddanych renowacji. Takimi dodatkowymi elementami, które pojawiły się na wystawie, jest kompozycja utworzona z pustych srebrnych ram, w których umieszczona została sygnatura obrazów Bizo, oraz kolejny z dodatkowych elementów to front ścianki działowej, która została od góry do dołu wypełniona nazwiskami oraz tytułami dzieł, które do tej pory nie zostały odnalezione.
Z perspektywy muzealników z północno-wschodniej Polski zachowanie chociażby fragmentu tej historii jest bezcenne. Jeszcze cenniejsze w naszej świadomości jest to, że mogliśmy pokazać lokalnej społeczności to, co niegdyś należało do naszego wspólnego dziedzictwa, to, co zostało wywiezione. Naszą misją jest również utrwalenie w pamięci historii o wywiezionych obrazach, zadbanie o milczące obrazy, które po dziesięcioleciach powróciły na Podlasie i których obecnością możemy się cieszyć. Zdecydowanie to nie jest koniec naszej opowieści, o czym może świadczyć nasze ostatnie odkrycie we własnych zbiorach, gdzie odnaleźliśmy obraz z sygnaturą Muzeum Sztuk Pięknych w Białymstoku. Dobitnie świadczy to o tym, że nasze badania mają sens, że przyniosą nowe odkrycia, na co bardzo liczymy w niedalekiej przyszłości.